Przeciętny Jan Kowalski, aby podnieść swoje kwalifikacje zawodowe, postanowił zapisać się na odpowiednie szkolenie. W tym celu zaczął przeglądać strony internetowe, aby znaleźć najatrakcyjniejszą ofertę. Okazało się, że jest to droga przez mękę. Oferty, na które trafił, były nieczytelne. Jan musiał spędzić średnio piętnaście minut, aby zapoznać się z każdą z nich. Niedostosowane do współczesnych standardów. Jan nie mógł zapłacić za szkolenie za pomocą płatności online, a proces rejestracji pozostawiał wiele do życzenia. Czy nie można sprawić, aby wszystkie te problemy zniknęły i Jan Kowalski mógł otrzymać ofertę, na którą zdecyduje się bez chwili wahania? Można! Wystarczy skorzystać z platformy I S S S. Internetowy system sprzedaży szkoleń umożliwia wirtualne zarządzanie bazą szkoleń. Prosty interfejs, za pomocą którego wprowadzisz swoje szkolenia do bazy, pozwoli klientom zapisać się na Twoje szkolenie przez internet, a nawet od razu za nie zapłacić. Dzięki I S S S Twoje szkolenia będą dostępne zarówno na własnej stronie internetowej, jak również w naszym serwisie sprzedaży szkoleń. Dzięki temu będziesz mógł pozyskiwać klientów przez dwa różne kanały sprzedaży. Cały czas pracujemy nad rozwojem naszego systemu. Wprowadzamy nowe atrakcyjne udogodnienia, z których będziesz mógł korzystać bez ponoszenia dodatkowych kosztów. Zapoznaj się z naszą ofertą już dziś. Bądź przyjazny dla swoich klientów. w w w kropka i s s s kropka p l.